15 lipca 1410 roku. Na polach Grunwaldu polski król Władysław Jagiełło toczy śmiertelną walkę z jednym z najgroźniejszych wrogów swego królestwa – Zakonem Krzyżackim. Jednak właśnie wtedy doszło do incydentu, który mógł całkowicie odwrócić losy polskiej historii. W przełomowym momencie bitwy niemiecki rycerz Dypold von Kokritz dostrzega na wzgórzu Jagiełłę, który był niezwykle słabo broniony. I chcąc zmienić los bitwy, rzuca się do samotnej szarży na króla. Jednakże na pomoc polskiemu władcy od razu rzucił się młody rycerz. Rycerzem tym był niespełna 21-letni Zbigniew Oleśnicki. Wówczas Jagiełło nie miał prawa podejrzewać, że jego młody wybawca wkrótce stanie się jego śmiertelnym wrogiem. Ale jego orężem nie będzie miecz, ale krzyż. Zbigniew Oleśnicki przyszedł na świat 5 grudnia 1389 roku jako syn Jana herbu Dębno. Sam Jan nie był najbogatszym szlachcicem, ale wystarczająco majętnym, aby wysłać młodego syna na studia. Jednak Zbigniew, mimo iż studiował w Akademii Krakowskiej, współczesnym Uniwersytecie Jagiellońskim, to nigdy nie ukończył tych prestiżowych studiów. Było to spowodowane głównie ówczesną polityką. Polski władca, król Władysław II Jagiełło, miał bardzo napiętą relację z państwem zakonu krzyżackiego, który od kilkuset lat był dla Polski prawdziwym utrapieniem. I wkrótce kolejne napięcia miały doprowadzić do jednej z najsłynniejszych wojen w naszej historii, czyli wyprawy Władysława Jagiełły na Malbork, ale po drodze miała mieć miejsce słynna bitwa pod Grunwaldem i to właśnie tam miał wsławić się nasz Zbigniew Oleśnicki. Krótka autopromocja. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i dobić ze mną 10 tysięcy subskrypcji do końca roku, bo jeżeli to się wydarzy, to przygotuję dla swoich widzów, dla Was, dla Ciebie wyjątkowy specjal, którego z pewnością nie chcesz przegapić. A po obejrzeniu tego odcinka zapraszam Cię do zostawienia komentarza oraz na mój TikTok i Instagram, gdzie znajdziesz więcej ciekawostek i między innymi kulisy moich produkcji. Zajebistego dnia. W 1410 roku na fali sukcesów polskich wojsk Zbigniew Oleśnicki rzucił studia i wyruszył na wojnę. Nie był dworzaninem, ale dzięki koneksjom i pieniądzom swojego ojca zdołał zyskać miejsce w chorągwi, która walczyła bardzo blisko Władysława Jagiełły. Był to wielki zaszczyt i spore bezpieczeństwo, ale Zbigniew miał już niedługo znaleźć się w centrum krwawej walki. 15 lipca 1410 roku obie armie spotkały się na polach nieopodal wsi Grunwald i Po kilku godzinach stania naprzeciw siebie w końcu rozpoczęła się bitwa. W jej trakcie w wielu momentach szala zwycięstwa przechylała się na przemian z jednej strony na drugą, aż w końcu doszło do incydentu, który mógł odmienić wszystko. W szale walki niemiecki rycerz Dypold von Kokritz zauważył Jagiełłę. Ponieważ król Polski był wówczas niezwykle słabo broniony, to Niemiec postanowił podjąć ryzyko i zaatakował polskiego władcę. Jagiełło podjął rękawice, chwycił kopia i ruszył samotnie do szarży na swojego przeciwnika. Zdołał wysadzić Dypolda z siodła. Być może przez chwilę pomyślał, że pojedynek jest skończony. Jednak krzyżacki rycerz wciąż żył i dobył miecza przeciw królowi. Los jednak chciał, że tego dnia Władysław Jagiełło nie zginął od ciosów w plecy, ponieważ na pomoc ruszył Zbigniew Oleśnicki. Bez większych problemów pokonał będącego na ziemi Dypolda, a następnie zsiadł z konia, dobył sztyletu i pchnął go w gardło. Już wkrótce ten jeden cios miał niesamowicie przyspieszyć karierę młodego szlachcica. Bowiem po bitwie Jagiełło zapragnął rozmówić się z młodzieńcem, który uratował jego życie i jak miał pisać Jan Długosz, obaj panowie mieli bardzo się polubić. Oleśnicki pozostał w otoczeniu króla do końca kampanii wojennej, a po niej otrzymał inne zadanie, tym razem nie natury wojskowej, ale politycznej. W wieku 21 lat Oleśnicki znalazł się wśród posłów, których Jagiełło wysłał na spotkanie z papieżem. Ponieważ papież był w tamtym czasie jedną z najważniejszych osób w Europie. Nie miał silnej armii, ale mógł wywierać wpływy na wszystkich władców, którzy posiadali silne armie. Dlatego jego opinia w konflikcie pomiędzy Litwinem a zakonem rycerskim broniącym wiary była kluczowa. I bardzo szybko Oleśnicki napisał do Jagiełły bardzo długi list, w którym a nawet przez chwilę nie zawahał się nieco poszerzyć swoich zasług. A te realnie nie były zbyt duże. Jednak król, coraz bardziej oczarowany Oleśnickim, postanowił mianować go swoim osobistym sekretarzem. I w taki oto sposób młody Zbigniew na stałe trafił na dwór królewski i bardzo szybko zaczął robić karierę. Jednak przebywając tak blisko władzy, Oleśnicki bardzo szybko zaczął jej pożądać. Jako sekretarz nie był nikim ważnym, ale to właśnie on miał dostęp do wszystkich najważniejszych dokumentów i obserwował, w jaki sposób prowadzi się wewnętrzną i zewnętrzną politykę.
I właśnie na tym polegał geniusz Oleśnickiego. Cierpliwie i metodycznie, przez lata budował sieć kontaktów, pozostając jednocześnie zwykłym szarym urzędnikiem, którego nikt nie brał pod uwagę jako ewentualne zagrożenie w swoim dążeniu do wyższej pozycji. W 1423 roku zmarł prymas Polski. W efekcie zwolniły się <clears throat> dwa kluczowe urzędy. Jednym było archibiskupstwo gnieźnieńskie, a drugim biskupstwo krakowskie. Teoretycznie urzędy kościelne w średniowieczu nie gwarantowały realnej władzy, ale gwarantowały coś innego, coś, co z władzą jest powiązane od zarania dziejów. Gigantyczne dochody. Na dworze Władysława Jagiełły o fotel biskupa krakowskiego rywalizowało de facto dwóch ludzi. Jednym był Wojciech Jastrzębiec, doświadczony polityk, dworzanin, kanclerz, cieszący się szacunkiem niemal całego dworskiego otoczenia. A drugim jego zastępca, Jan Szafraniec, który od jakiegoś czasu bardzo chciał wybić się na niezależność i stanowisko biskupa było dla niego marzeniem. Ale obserwujący to wszystko Oleśnicki uznał, że jest to ten moment, w którym należy przejść do działania. Postanowił zgarnąć biskupstwo krakowskie dla siebie, ale sposób, w jaki to zrobił, jest naprawdę godny podziwu. Na samym początku zdobył zaufanie Jana Szafrańca tylko po to, aby później donieść na niego Wojciechowi Jastrzębcowi. W ten sposób, wykorzystując swoje wpływy, kanclerz bez większych problemów oczernił swojego podwładnego w oczach króla, czym bardzo skutecznie zniszczył jego szanse na biskupstwo krakowskie. Jednocześnie Zbigniew Oleśnicki działał na korzyść Wojciecha Jastrzębca i bardzo często w rozmowach z Władysławem Jagiełłą podkreślał, jak niesamowite zasługi ma kanclerz oraz jak wielkim cieszy się poważaniem. W efekcie, gdy przyszło do rozdzielania urzędów, to Wojciech Jastrzębiec otrzymał urząd arcybiskupa Gniezna. To w teorii było stanowisko wyższe, bardziej zaszczytne, ale wiązało się z dużo mniejszymi wpływami i dochodami niż funkcja biskupa krakowskiego. A biskupstwo to Jagiełło w akcie odwdzięczenia się za Grunwald i za lata służby postanowił ofiarować Zbigniewowi Oleśnickiemu. W taki oto sposób Oleśnicki, który nawet w oczach króla pozostawał skromnym, nie mającym większych ambicji urzędnikiem, okazał się mistrzem manipulacji i perfekcyjnie ograł swoich przeciwników. Jako biskup Oleśnicki zaczął niezwykle szybko się bogacić, a większy majątek pozwolił mu zdobyć jeszcze większą władzę. W tym okresie różne stronnictwa na Wawelu zaczynały już tworzyć koalicję przeciwko Zbigniewowi Oleśnickiemu, jednak ten był zbyt potężny, bo swoją siłę brał z bezgranicznej wierności królowi, bez względu na to, na jakiej aferze go przyłapano, ile pieniędzy ukradł, kogo kazał zabić, co złego zrobił. Zawsze mógł liczyć na to, że Władysław Jagiełło stanie w jego obronie.
Aż do pewnego dnia roku 1428. Władysław Jagiełło władał już Polską od ponad 30 lat, jednak jego przeciwnicy, a także wielu polskich panów nadal nie potrafili zapomnieć i wybaczyć mu kwestii jego pochodzenia. Trzeba pamiętać, że polski król Władysław II przyszedł na świat na Litwie jako Jogajła, pogański książę, który przez bardzo wiele lat walczył z chrześcijańskimi armiami. Dopiero w 1386 roku przyjął chrzest i został królem Polski, przemianowując się na Władysława. Jednak przez całe swoje panowanie władca ten musiał być niezwykle ostrożny. Musiał balansować pomiędzy różnymi środowiskami możnowładców i nie drażnić kościoła. I być może dlatego zdecydował się oddać biskupstwo krakowskie Zbigniewowi, któremu ufał bezgranicznie. I faktycznie Zbigniew przez lata działał głównie w interesie swoim, ale także w interesie króla. Wszystko zmienił rok 1428, w którym to pod naciskiem opozycji kościelnej, która działała przeciwko Zbigniewowi Oleśnickiemu, Władysław Jagiełło został zmuszony do tego, aby wydzielić z biskupstwa krakowskiego ziemię lubelską. A to właśnie stamtąd Zbigniew czerpał dużą część swoich dochodów. Była to konieczność i polska racja stanu, ale dla Oleśnickiego była to jawna zdrada. Uznał, że dotychczasowe warunki jego współpracy z Jagiełłą przestały obowiązywać i napisał do papieża donos na własnego króla. W donosie tym papież mógł wyczytać m.in. to, że Władysław Jagiełło w dalszym ciągu kultywuje pogańskie obyczaje, niesprawiedliwie traktuje duchowieństwo i ogranicza pozycję biskupa krakowskiego. W efekcie papież napisał notę na Wawel, że jest oburzony zachowaniem polskiego władcy, a ten bardzo szybko zorientował się, że sytuacja wymyka mu się z rąk. Dlatego narażając się na bardzo duży lincz ze strony polskich możnych i polskiego kościoła, zwrócił ziemię lubelską Zbigniewowi, a nawet dorzucił mu kilka nowych terytoriów. Bardzo szybko król zorientował się, że stworzył sobie niezwykle niebezpiecznego wroga wewnętrznego, ale na tym etapie Oleśnicki był już zbyt potężny i miał pod kontrolą zbyt wielu ludzi, aby móc usunąć go ze stanowiska. Nie był to koniec problemów Władysława Jagiełły. Król skończył 70 lat. Przez blisko pół wieku swojego panowania desperacko próbował spłodzić następcę tronu, jednak dopiero jego czwarta żona urodziła mu dwóch synów. W 1430 roku obaj z nich byli dziećmi. Jednocześnie Jagiełło czuł, że jego dni powoli dobiegają końca. Obserwujący tragedię króla Zbigniew Oleśnicki wyciągnął ku niemu dłoń i postanowił pomóc, ale tylko po to, żeby ugrać w tej sytuacji coś dla siebie.
Władysław Jagiełło panicznie obawiał się, że po jego śmierci polska szlachta nie będzie gotowa, aby przysiąść wierność jego synowi. Dlatego w 1430 roku król wystawił dokument nazywany przywilejem jedleńskim. Wówczas szlachta zobowiązała się, że po śmierci Władysława Jagiełły jego najstarszy syn, również Władysław, zostanie królem Polski. W zamian otrzymali szereg swobód, a król zgodził się na szereg ustępstw. Ale dokument ten był także przełomem w dziejach polskiego kościoła. Możemy znaleźć w nim zapisy, które mówiły o wyłączeniu sądów kościelnych spod świeckiego sądownictwa. Innymi słowy, oznaczało to, że Oleśnicki i reszta polskich hierarchów kościelnych znalazła się ponad prawem, bo od tej pory wszystkie ich grzechy i przewinienia, nawet gwałty, morderstwa i defraudacje mógł sądzić tylko Kościół. 4 lata później, w wieku niemal 80 lat, Władysław II Jagiełło zmarł. Jego najstarszy syn i imiennik miał zaledwie 10 lat. Pomimo wydanego 4 lata wcześniej przywileju, bardzo duża część szlachty zaczęła myśleć nad alternatywą dla młodego księcia albo próbą wymuszenia nowych ustępstw. Jednak Zbigniew Oleśnicki stanowczo się temu przeciwstawiał. Polski kronikarz tamtego okresu, Jan Długosz, napisał, że Oleśnicki zrobił to z troski o dobro królestwa. Niektórzy sądzą też, że był to wynik sentymentu do zmarłego króla Władysława Jagiełły, ale moim zdaniem było całkowicie inaczej. Oleśnicki już wcześniej pokazał, że jest niesamowicie ambitnym i niesamowicie wyrachowanym politykiem. Moim zdaniem forsował kandydaturę młodego Władysława na polski tron tylko dlatego, że widział w tym przerażonym chłopcu szansę na zyskanie jeszcze większej władzy. Głosił na zgromadzeniu szlachty niezwykle poruszającą mowę. Z jednej strony odwoływał się do emocji, mówiąc o polskości i przynależności do polskiego władcy i następstwie Władysława Jagiełły, a z drugiej był pragmatyczny i straszył szlachtę wizją przerażającej wojny domowej i interwencji obcych mocarstw w przypadku, w którym natychmiast nie koronują nowego króla. Ostatecznie ustalono, że 10-letni Władysław Jagiellończyk zasiądzie na tronie jako król Władysław III. Jednak dopóki monarcha nie skończy 16 lat, to realną władzę w Polsce miała objąć tak zwana Rada Opiekuńcza. Zgadnijcie, kto stanął na jej czele. W tamtym okresie Zbigniew Oleśnicki, szara eminencja dynastii Jagiellonów, był u szczytu swojej potęgi. Jednak dni te miały wkrótce dobiec końca. Królowa Zofia, matka małoletniego króla, także chciała mieć wpływ na rządy. Z każdym wydanym edyktem, z każdą konfiskatą majątku rosła też liczba wrogów Oleśnickiego, którzy gromadzili się wokół potężnego polskiego feudała. Był nim Spycimir z Melsztyna, nazywany pieszczotliwie Spytkiem. Nazwa ta może być jednak bardzo myląca, bowiem Spytko był okrutnym i bezkompromisowym człowiekiem, a także odważnym rycerzem.
Pochodził z rodu, który swoją pozycję ugruntował jeszcze w czasach króla Władysława Łokietka. A 100 lat później w czasach Zbigniewa Oleśnickiego był jedną z najpotężniejszych rodzin w całym królestwie. Rywalizacja tych trzech wielkich osobistości miała wkrótce doprowadzić do wybuchu krwawej wojny domowej. Wojny, która rozerwie Królestwo Polskie na strzępy. Jakie więc były dalsze losy szarej eminencji Jagiellonów? Zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnego materiału z tej serii. Dzięki wielkie, do zobaczenia i cześć!